Siemano widzowie, ze mną jest kaczuszka. <laughs> Siemano widzowie, ze mną jest Nie no kurde, nie umiem wysłowić się.
<laughs>
Witajcie widzowie, zaraz będzie rok, kiedy minie okres. <laughs> Siemano widzowie, witajcie na moim kanale, jak możecie zobaczyć, zaraz mój kanał będzie miał rok i dziękuję za 6-7 tysięcy subów.
Nie no, dziękuję za 6-7 tysięcy subów, nie?
Ale to ja dziękuję, nie ty. Bru.
Zacytowałem cię.
To nie ty. No przywitaj się, ty też. Przywitaj się.
Witam. Co my nagrywamy? A, Survivala. Witam was na serii Survivala. Już chyba której? Chyba piątej. Ja dopiero co marudziłem, że Minecraft robi mało update'ów. To teraz w ogóle dopiero co sobie wszystkie mody zrobiłem na 1.21.8, to postanowił Mojang, że zrobi 1.20.1. W ogóle tyle tych update'ów jest teraz w Minecrafcie, że...
Ja w ogóle nawet nie wiem, jaka to jest wersja. Od czego zacznijmy? Nie no dobra, żartuję, wiem jaka to jest wersja. To jest Minecraft 1.21.9. Wow. On już ma miedź. Widzicie, on cheatuje, on już ma tak miedzi prawie.
No. Widzisz. To kradniesz.
A zakładnie
Testujemy miedziane toolsy. Wytrzymałość F3 plus H?
Dziane, dziane.
Tak. Oj, 190, a to ma 130.
Ej, czemu tu
To nawet nieźle. Wykopiemy żelazo?
Cicho, logika Cicho, czekaj, teraz ja mówię. Logika Permaza, on ma tam liście, nie?
Wykopiemy.
A pod nim, kurde, dosłownie jest węgiel. Jeśli wykopać ten węgiel i użyć do piecyka, to on, kurde, pali liśćmi. Nie?
No bo miałem liście pod ręką. Ej, Permas, pokazać czapkę kaczuszki? Patrz, mam pomarańczową czapeczkę jak kaczka.
Ej, weź. <laughs> Ja widzowie, czy widzicie pomiędzy Mazakiem a kaczką różnicę? Bo ja nie. Zobaczcie na to.
A ja widzę. <laughs>
<laughs> O kurde.
Nie jest.
<laughs> To jest ten wasz Mazak, ten cały dzień. <laughs>
Jest! Pokonany! Ale...
Bo widzę twój ekran, aha, lol, żart.
Co?
Nie rozumiem twojego interpretowania nadludzkiego żartów, których ja nie jestem w stanie pojąć.
Gówno. Ty, borówki amerykańskie.
Jupi. Borówki amerykańskie.
A ty zginąłeś.
Dobra, Permas. Na razie odkryliśmy, że to jest trochę za ciężkie wyzwanie jak na poziom gry, na którym jesteśmy. Więc myślę, że naszym zadaniem teraz...
Ja no tak na serio, Permas nie umie mówić, idziemy teraz szukać wioski. Gdzie ty biegniesz? Permas, gdzie ty biegniesz? Nie, on ma X-raya, nie? <laughs> Pływa sobie rybka, pływa sobie rybka.
Nie mogę łódki postawić.
<laughs> No nie uczy. Nie no, żartuję.
No czemu nie mogę łódki postawić?
Ja nie cię tak kurde hejtuję. No tak się tam...
A i łódka mi zniknęła. Fajnie.
Nie no, nie no. Permas, ty co przewidziałeś chyba, nie? <laughs> O, mieć. Co?
Jezu, cała hondra na mnie idzie. No ile was jeszcze? Więcej was matka nie miała. Gdzie oni się respią? No jakiś anchor point?
A, i chciałem ogłosić bardzo ważną rzecz, bardzo, bardzo ważną dla bo robię grę. Tak, robię grę na Roblox, ale na razie wam nic nie zdradzę, bo to jest specjal na 7K czy tam na 8.
A ja wam zdradzę, więc tak, Permas będzie robił grę.
No. A akurat to było fajne. Nie, no ja.
<laughs> Myliłem komenty. Trzeba wybrać się do jaskini, żeby...
Daj mi najpierw, kurde, mieć i ty se tam zbieraj mi, albo na siekierę, kurde, nie. Ty sam na morze, bo se kurde...
Permas! Patrz, komu nie...
O pan Game Style, bo...
Op.
Kurczak. Ludzie cię oglądali.
Ile masz żelaza? Mogę dwa?
Nic. To daj mi klatę i hełm. Albo nie. Siekierę mi dajesz i daję ci 3 z żelaza. No dawaj.
W pierwszym odcinku już jesteśmy w Netherze. Człowieku, ta miedziana zbrojka tego ułatwia, bo jakby już masz, wiesz, miedź masz pod ręką i już wiesz, nie musisz pół cave'a szukać i już jakby możesz wchodzić do innej dymencji.
Nie musisz iść po żelazo tak naprawdę.
No, kuszę?
Jest! Mamy to! Mamy to, widzowie, mamy to!
Baszczyn?
Run.
Bo moja sytuacja, kurde, ginę prawie. Gdzie ja strzały mam wyrób.
Tak jakby nie mam tych, kurde, złotych itemków.
Dziękuję widzowie, że daliście suba. Te osoby, które nie dały, to się nie przyjmujcie, to się spoko. Ja czekaj, jeszcze powiem, jeszcze dodam.
Ej! Spokojnie! O, dobra, masz złoto.
Ty, nie, co? Gasa słyszałem. We mnie nawala. Aha.
Uważaj.
Nie.
Ty! Ty! Perikson!
Jak mówi?
Ej, ja mam tego gasta!
No.
Happy Gasta mam!
Serio?
No! Okej. No i żadnych pereł. Ej! Nie tam, nie tam, bo mi wrzucisz do lawy.
Do lawy wpadł jeden. Jaki bot.
Jaki bot. Pomóc?
Jaki bot. Możesz. Szkieleton. Jeszcze szkieleton mnie naparza. No proszę.
Może nie mam czym się podbudować. Czekaj, ja go jakoś do lawy wrzucę. Bo jak zabiję... Ej, uważaj.
Ja. No jeszcze z kuszy mnie nawala. O Jezus Maria.
Czekaj. Wiesz co ja zrobię? Podkopię go.
<laughs> Lepiej nie.
O, dobra, traduję.
Nie! Świnia mnie goni!
Kurde, co mi w celownik wchodzisz?
Dobra, to jak? Ja już chodzę, Mazak to.
Mam! Mam! Happy Gasta.
O! Ty, ale ładne to drzewko, zostawiam.
Drzewo. To będzie drzewo...
Ale nie rozwalaj.
Drzewo początku. Nazwijmy je.
Ej, dawaj robimy z tego drzewa, że musimy zrobić tak, że tego drzewa nie rozwalamy.
No.
Nie no, chłopie, tyle będzie ucinania, chłopie.
<laughs> No i fajnie, ja lubię montować.
Nigdy za dużo? Ej. Drzewo początków wjechać.
Nie, to jest tak.
Wyjechać.
Drzewo początków. Nein zbiegać!
Minecraft 2D. Minecraft 2D. Kurde, ja nie wiem, jak ten dom wybudować. Mazak lubi pływać. Mazak pływa, bo lubi zbierać drewno. Mazak ucieka, bo widzi Permasa z siekierą. Perikson spojrzał się w przeciwną stronę wieśniaka.
Perikson obrócił się gwałtownie i zobaczył Mazaka.
Co ty robisz?
Tom.
Nie mogę.
To.
Jezu. Ty tak idealnie mi odpowiedziałeś, nie, że myślałem, że mam mikrofon włączony.
Zobaczę, jak przebiega proces tworzenia Happy Ghastów. O! Dalej są smutne, jakby nie wiem. Happy Ghasty to nowe stworzenie, które zostało wynalezione w XXI wieku, a dokładnie od 25 roku. Tak, 5 roku. Ej, masz trochę drewna?
<laughs> No właśnie mi się skończyło. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Nie zostawiajcie suba ani lajka. Teraz co chcesz powiedzieć ciekawego, bo ja już tyle mam do powiedzenia, że już mi się nie chce gadać.
A, nie, nie.
No Jezu, no powiedz normalnie, jak normalny cywilizowany człowiek. Cywilizowany człowiek.
A.